Harlem. To tu się wszystko zaczęło. Właśnie tu napisali swój przewodnik Victor i Alma Greenowie. Victor Hugo Green, listonosz z zawodu, puścił książkę w obieg dzięki pomocy lokalnej społeczności. Do szerszego grona odbiorców docierała dzięki sprzedaży wysyłkowej, pomocy kolegów z pracy, czarnych przedsiębiorców i akcji marketingowej esso, stacji benzynowej znanej dziś jako ExxonMobil. Firma esso pozwoliła Greenowi sprzedawać przewodnik na jej stacjach, dzięki czemu trafiał on do odbiorców. Mistrzostwo marketingu. Niezmiennie w przewodniku figurował budynek Harlem Y M C A, serce Nowego Jorku. A o jego mocne bicie po dziś dzień dba moja pierwsza rozmówczyni. Uznana pisarka i badaczka doktor Gretchen Sorin. Na długo przed moimi narodzinami podczas wielkiej migracji moi rodzice przeprowadzili się z Karoliny Północnej do New Jersey.
Long before I was born, my parents had moved from North Carolina to New Jersey as part of the Great Migration. And every summer, we traveled back to North Carolina to visit my grandmother.
Jednak w każde wakacje wracaliśmy tam, by odwiedzić babcię.
And that really got me started when a colleague of mine handed me a green book mm.
Później znajomy z pracy spytał mnie, czy znam przewodnik Green Book. Nie słyszałam o nim.
and said, have you ever seen this? And I had never seen it.
Nie znałam tej książki, a odnalazłam w niej własną historię.
Even though I didn't know anything about it, um, it seemed to be my own story. It seemed to be about my own story. And that's how I wanted to figure out what this was about for African Americans.
Niesamowite. Chciałam zrozumieć jej znaczenie dla Afroamerykanów. Pierwsze wydanie tego piętnastostronicowego przewodnika za dwadzieścia pięć centów opisywało miejsca w Nowym Jorku przyjazne Afroamerykanom. Ultranowoczesna autostrada, kolejny krok do podróżowania po całym kraju. Przewodnik umożliwił przemieszczanie się między stanami z godnością i bez strachu.
Our parents didn't talk about it.
Rodzice nic nam nie mówili, żeby nas nie nastraszyć,
They didn't want to scare us. They didn't want us to really know how dangerous it was to go out on the road.
żebyśmy nie zdawali sobie sprawy z niebezpieczeństwa.
And so they didn't talk about it.
Nie rozmawiali o tym.
But there were lots of things that peculiar about the, the travel that we did in the late fifties and the sixties.
Jednak nasze podróże pod koniec lat pięćdziesiątych i w latach sześćdziesiątych nie były zwyczajne.
And we used to get up and we would drive at night.
Jeździliśmy nocą, po ciemku.
Um, we would drive in the dark.
Inne rodziny też tak robiły.
And I found out that that's what other families were doing. You travel in the dark because it's less likely that you're going to get stopped by the police.
Nocą była mniejsza szansa na zatrzymanie przez policję. Kierowca był mniej widoczny.
You're less likely to be able to see in the car. And then we would always carry all of our food.
Zawsze zabieraliśmy ze sobą jedzenie.
And you know, we'd say, we'd like to stop at a hotel or let's stop at a restaurant.
Prosiliśmy, żeby zatrzymać się w hotelu albo pójść do restauracji, ale nie, prowiant mieliśmy w aucie.
No, we're gonna carry our food in the car and we're gonna stop by the side of the road and eat.
Jedliśmy na poboczu. W ten sposób Afroamerykanie zapewniali sobie bezpieczeństwo.
Those were things that African Americans devised to keep themselves safe.
Black people wanted to travel just like other Americans.
Chcieli podróżować tak, jak ich rodacy, zwiedzać swój kraj, kształcić dzieci, odwiedzać parki narodowe i ważne miejsca.
They wanted to see the country. They wanted to educate their children. They wanted to see the national parks. They wanted to see the sights.
I love how in your book you go through the importance of the automobile to the African-American family.
W swojej książce podkreślasz rolę, jaką samochód odegrał w życiu Afroamerykanów.
People didn't necessarily want us on trains with them.
Nie byliśmy mile widziani w pociągach ani autobusach.
They didn't want us on the bus with them. The importance of the automobile is where our story starts.
Samochód rozpoczął nowy rozdział naszej historii.
If you had to take the segregated bus or you had to take the segregated train, you would do everything you could to keep away from that humiliation.
Autobusy i pociągi miały wydzielone strefy. Każdy wolał uniknąć tego poniżenia.
And it was humiliation, right?
Było to upokarzające.
People would yell at you. You had to sit in the back of the bus.
Czarni musieli słuchać wyzwisk.
You had to sit on the dirty train car, car.
Siadali z tyłu autobusu lub w brudnym wagonie przeznaczonym dla nich.
You didn't want to do that.
Nikt nie chciał wystawiać na to swoich dzieci.
And you certainly didn't want that for your children. But if you could get some money together and get an automobile, Henry Ford ironically makes that possible, right?
Lepiej było odłożyć pieniądze i kupić auto. Jak na ironię, dzięki Henry'emu Fordowi i masowej produkcji samochodów ludzi było na nie stać.
Because of mass production, automobiles are much less expensive. And you can buy a car and you can take your family privately without humiliation, um, in your very own personal, independent space.
Dzięki autom rodziny mogły podróżować na własną rękę, z godnością, w swojej własnej przestrzeni.
And that made a huge difference for families.
To była rewolucja. Prawdziwa rewolucja. A dokąd udali się ci ludzie? Tak jak wielu współczesnych, do Nowego Jorku. W latach dwudziestych Harlem przeżywał renesans. Ściągali tam podróżni ze wszystkich stron, do miejsca, gdzie powstał przewodnik Green Book. Harlem stanowił punkt wyjścia dla Wiktora i Almy Greenów.
So Harlem is really Victor Green's and Alma Green's space. You know, they are on Lenox Avenue.
Mieszkali w samym jego sercu przy Lenox Avenue.
They're right at the heart of Harlem.
Początkowo była to dzielnica zamieszkana przez białych, jednak z czasem ściągało tu coraz więcej czarnych, zmuszonych do przeprowadzenia się na północ.
Harlem is originally a white community that becomes black or black as African Americans get pushed further and further north. And in the nineteen twenties, you have African Americans from all over the country, artists, writers, moving to Harlem.
W latach dwudziestych byli tu Afroamerykanie z całego kraju, a wśród nich także artyści i pisarze. W Harlemie zaczęła rozkwitać nasza kultura.
And you have this incredible flowering of Black culture.
Pojawiły się kluby,
Right. You have clubs, you have music, you have art, you have poetry.
muzyka, sztuka, poezja.
Right. You have culture. It's really a mecca for Black people.
Harlem stał się kulturową mekką Afroamerykanów. W przewodniku wymieniono aż sto czterdzieści cztery miejsca z Nowego Jorku.
I counted one time there were a hundred forty-four sites in the Green Book. Wow. In New York.
Dziś w Harlemie znajduje się wiele bloków mieszkalnych i ponad sześćdziesiąt biznesów prowadzonych przez Afroamerykanów, od restauracji, kafejek i barów po niezwykłe sklepy. Początkowo mieszkali tu głównie Żydzi i Włosi, jednak w wyniku wielkiej migracji na początku dwudziestego wieku wprowadziło się tu wielu Afroamerykanów i Portorykańczyków. Były to czasy, gdy Afroamerykanie walczyli o równość społeczną i ekonomiczną i o lepsze jutro.
Ten rozdział w historii, zwany renesansem harlemskim, był złotą erą afroamerykańskiej kultury w Stanach Zjednoczonych. Przechodzę koło budynków, gdzie najwięksi czarni artyści i giganci literatury spędzali wspólnie czas i kreowali wizerunek dzielnicy. Nie wszyscy znają historię tego budynku, jednak Justin i Juliet Masters były jej świadome, gdy zakochały się w tym miejscu dziewięć lat temu.
When we were about to sign a lease for the building, we Googled five eighty-seven this, and it showed Regina Anderson Andrews, who worked as a librarian on, on thirty-fifth Street at the Schomburg Library.
Przed podpisaniem umowy wynajmu wpisałyśmy w Google ten adres i zobaczyłyśmy zdjęcie Reginy Anderson Andrews, która pracowała w bibliotece Schomburg.
And it showed her and her friends on the roof of the building, like, you know, partying, having a good time.
Zdjęcie przedstawiało ją z przyjaciółmi podczas przyjęcia na dachu.
Her friends are Langston Hughes,
Jej przyjaciółmi byli Langston Hughes, Zora Neale Hurston, Du Bois, Charles Johnson, ważne persony tego kulturalnego renesansu.
Zora Neale Hurston, Du Bois, yes, Charles Johnson, like heavy hitters in the creative circle of, of the Renaissance.
Restauracja The Edge, łącząca kuchnię karaibską i brytyjską, otworzyła swe podwoje w tej niezwykłej historycznej dzielnicy osiem lat temu. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku plac Dorrance Brooks Square otrzymał status miejsca zabytkowego.
So in June of twenty twenty-one, the uh, Dorrance Brooks Square was given historical landmark status. Dorrance Brooks was a soldier, one of the first black soldiers fighting in World War One, I believe.
Dorrance Brooks był żołnierzem, jednym z pierwszych Afroamerykanów walczących w pierwszej wojnie światowej.
Under his regiment was the Harlem Hellfighters.
Dowodził pułkiem Harlem Hellfighters.
So his building that he lived in is two blocks down that way.
Mieszkał w budynku dwie przecznice stąd. To zasłużone wyróżnienie.
Uh, and it's, it's well-deserved because all these buildings along Edgecombe Avenue are from the era of the Harlem Renaissance.
Wszystkie bloki wzdłuż Edgecombe Avenue pochodzą z początku renesansu harlemskiego.
Yeah. Um, so they definitely have that vibration.
Czuć tu ten klimat, to piękna okolica.
So yeah, it's, it's, it's beautiful.
Klimat ma znaczenie, a każdego dnia kolejne rzeczy wzbogacają historię i atmosferę tego miejsca. Harlem to mekka miłośników afroamerykańskiej kultury, a tu mogą oni rozkoszować się smakami serwowanymi przez Juliet i Justin Masters.
So when people typically come into the Edge, what can they expect when they step foot here?
Czego mogą się spodziewać wasi goście? Wspaniałej obsługi, pysznego jedzenia i świetnej atmosfery.
They can expect great service, great food, yeah, and a good vibe. We hear that often.
Ludzie często powtarzają, że uwielbiają tutejszy klimat.
Everyone's like, oh, I like the vibe in here. Yeah. And then, you know, our food is really good.
A do tego nasze potrawy są naprawdę wyborne.
It's very good. I'm getting a little hungry.
Trochę zgłodniałam. Mogę coś zamówić? Pewnie.
Absolutely. Let's go.
Moja dusza pożywiła się bogatą historią tego miejsca, a żołądek tym wspaniałym daniem. Niebo w gębie.
This
Naprawdę pyszne. Czasy się zmieniają, a przeszłość odchodzi w zapomnienie. Wspaniale więc jest zobaczyć, że takie miejsca jak The Edge czerpią z naszej historii.